Look out below! He exploded in the basket area. Oh, man! A spectacular defensive play. Comes right back down the other end. Oh, Kobe Bryant! Are you kidding me, Andy? That was absolutely sick. Oh, Wade, what a play! Wow. Oh, wow. I don't believe what he did. Oh, if you don't like that, you don't like NBA basketball.
W podsumowaniu minionej nocy na parkietach NBA w przerwie na żądanie zaglądamy do Bostonu, gdzie miejscowi Celtics przegrywający w finale konferencji wschodniej 1-2 podejmowali Miami Heat. Początek meczu numer 4 ułożył się zdecydowanie po myśli gospodarzy, którzy już po 7 minutach prowadzili aż 21-6, a na tak dobry wynik składała się m.in. seria punktowa 10-0. Potem co prawda nieco przebudzili się Heat, którzy po tym jak na początku spudłowali 8 z 10 rzutów, to do końca kwarty trafili 9 z 12 prób, ale i tak nie byli w stanie dogonić Celtics. Bostończycy grający wtedy na 59% skuteczności wygrali pierwszą kwartę 34-23, a świetnie radzili sobie Paul Pierce i Rajon Rondo, bo ten pierwszy miał 12 punktów, a drugi 8 oczek i 4 asysty. Rondo podanie za podaniem rozdawał także w drugiej odsłonie i do przerwy miał już 10 asyst, a i Pierce nie zwalniał tempa, dorzucając wtedy 6 oczek. Celtics zaczęli drugą kwartę od serii 8-0, a w końcówce osiągnęli nawet największą tego dnia, bo aż 18-punktową przewagę, w której spore udziały mieli także Ray Allen i rezerwowy Keon Dooling. Bostończycy ostatecznie schodzili do szatni z nieco mniejszą zaliczką, ale i tak na wynik 61-47 nikt nie miał prawa narzekać, no chyba że ktoś sympatyzuje z Heat, dla których swoją drogą była to najgorsza defensywna połowa w tegorocznych playoffach. Spora zaliczka Celtics i słaba gra w obronie drużyny z Miami pozwalały myśleć, że druga część spotkania będzie już tylko formalnością, ale jak się okazało, było zupełnie inaczej. W trzeciej kwarcie w ekipie gości przebudził się Dwyane Wade i jego zespół powoli, ale systematycznie odrabiał straty i po tym jak Heat byli lepsi w tej odsłonie o 9 punktów, to w ogólnym rozrachunku przegrywali już tylko 68-73. Goście dobrą grę kontynuowali także na początku decydującej kwarty i już po 4 minutach wyszli na prowadzenie 76-74, które było ich pierwszą przewagą w tym spotkaniu. Od tego momentu oglądaliśmy już bardzo emocjonujący mecz i do końca czwartej ćwiartki, czyli jeszcze przez 8 minut, żadnej z drużyn nie udało się odskoczyć na więcej niż 3 punkty i dokładnie taka różnica wyrażona w wyniku 87-84 na korzyść Celtics widniała na tablicy na jeszcze niecałe 3 minuty przed końcem. Na kolejne punkty przyszło nam czekać przez 2 minuty, kiedy to Mario Chalmers z tym wejściem pod kosz na 60 sekund przed zakończeniem regulaminowego czasu gry zmniejszył stratę Heat do zaledwie jednego punktu. Następna akcja należała jednak do gospodarzy, którzy postawili na sprawdzony duet Rajon Rondo Kevin Garnett i Celtics znów byli o 3 kroki do przodu.
W odpowiedzi Heat udało się złapać kontakt, bo już za chwilę zza łuku trafił LeBron James i na 37 sekund przed końcem mieliśmy remis po 89. Bostończycy zatem w kolejnej akcji nie mogli grać do końca, ale wydawało się, że i tak za chwilę wyjdą na prowadzenie, bo Rajon Rondo wchodził już na pusty kosz, ale zamiast punktów sędziowie odgwizdali faul, który popełnił Kevin Garnett, przepychając się z LeBronem Jamesem. Teraz zatem piłka była w posiadaniu gości, którzy mogli grać już do końca i zadecydować o ostatecznym wyniku.
James drives, kicks it out, deflected to Haslem. Haslem puts it up with a buzzer. Overtime here in Game 4.
Jak widzieliście, Heat praktycznie nie zdołali oddać rzutu i z wynikiem 89-89 mogliśmy zaczynać 5-minutową dogrywkę.
Terrific defensive sequence from Boston.
Dodatkowy czas gry także był niezwykle emocjonujący, bo obie drużyny nadal nie odstępowały się nawet na krok, a jakby tego było mało, to dwóch zawodników nie dokończyło spotkania. Na samym początku dogrywki swój szósty faul tego dnia złapał Paul Pierce i był zmuszony resztę meczu oglądać z ławki rezerwowych, a chwilę później jego los podzielił LeBron James, który także pozwolił sobie na zbyt wiele w ataku i przekraczając limit przewinień na niecałe 2 minuty przed końcem musiał opuścić parkiet. Kiedy James skończył swój udział w tym spotkaniu, to minimalnie 92-91 lepsi byli Celtics i taki wynik utrzymywał się jeszcze na 20 sekund przed końcem, kiedy na linię osobistych powędrował Rajon Rondo. Rozgrywający gospodarzy trafił jednak tylko jeden z dwóch rzutów wolnych i choć jego drużyna prowadziła 93-91, to ostatnią akcję do końca mogli rozgrywać goście z Miami, a o ich losie miał zadecydować naturalnie Dwyane Wade.
Foul to give.
And they were looking three for Chalmers.
Wade picked up by Daniels. Final seconds. Wade looks up. Head fake. Puts up a three for the win. No good. Celtics win it. And the conference final is tied at 2 games apiece.
Wade, mimo że wypracował sobie dobrą pozycję do rzutu, to jednak nie zdołał dać Heat zwycięstwa, bo to zostało w Bostonie i Celtics dzięki wygranej 93-91 doprowadzili do remisu w finałowej rywalizacji 2-2, a to oznacza, że w tej serii czekają nas jeszcze co najmniej dwa spotkania i na skrót z kolejnego starcia między tymi drużynami zapraszam w środę do przerwy na żądanie, bo to właśnie najprawdopodobniej wtedy usłyszymy się po raz kolejny, a poza meczem Heat kontra Celtics zobaczymy też, co przyniesie piąte spotkanie pomiędzy San Antonio Spurs a Oklahoma City Thunder.
Overtime.
Close for the Heat, but the series is tied at 2 games apiece.